Powiem Wam, że nie warto bać się bez potrzeby. Wydaje się zdanie bez sensu. Przecież jak człowiek się boi, to po pierwsze to czuje i wydaje mu się, że czuje, bo się boi i że to jest coś bardzo ważnego, ponieważ jest to przykre uczucie, nieprzyjemne, jedno z takich, których najbardziej chyba nie lubimy doznawać. Wiem, że są ludzie, którzy się właściwie cały czas boją i ogromnie im współczuję. Miałam kiedyś w swoim życiu taką długą, no, jak dla mnie właśnie, nie dla tych, co mają tak cały czas, ale tak pół roku bałam się bez przerwy. Było to bardzo trudne i bardzo ciężkie, ale bardzo dzięki temu zrozumiałam tych, którzy się boją dużo i może nie tych, co aż cały czas, bo po prostu trudno aż sobie to wyobrazić, chociaż wiem, że tak też bywa. I wiem też, że jak się przestają bać, to to jest zdumiewające uczucie. No to są przeważnie osoby, znaczy właściwie nie przeważnie, zawsze osoby, które doznały bardzo ciężkich szkód i krzywd jako dzieci i właściwie zostały wyuczone przez oczywiście swoich opiekunów dorosłych, którzy mogą być rodzicami, opiekunami, rodziną, wychowawcami w domu dziecka, wiecie, różnymi ludźmi, którzy, że tak powiem, maltretują i szkodzą dzieciom. Mogą mieć w sobie ten taki cień lęku, bez którego właściwie właśnie sobie niespecjalnie wyobrażają życie i nie wierzą, że inni tego nie mają. Więc to są osoby bardzo poszkodowane i bardzo potrzebujące wsparcia i pomocy. Nie zawsze wierzące, że można ją dostać, nie zawsze chcące się tym zająć. Czasami z tego stałego stanu lęku uciekają w narkotyki, w alkohol, w jakieś inne uzależnienia, w leki czy w seks. I jakby teraz już bym chciała po tych słowach współczucia zamknąć ten kawałek i powiedzieć o tym, że ci, którzy doznają lęku czasami, też go nie lubią. I że jest lęk, który właściwie nazywamy strachem, który jest przed czymś bardzo konkretnym i to są czasami potrzebne bardzo strachy, no żeby nie włazić, wiecie, w jakieś niebezpieczeństwo, w paszczę lwu, prawda, nie włazić, nie ryzykować. Albo niektórzy ryzykują po to, żeby się właśnie trochę pobać i to przeżyć. To też jest ciekawy kawałek, ale nie o tym teraz. Mówię o tym, co za darmo, no bo ci to jakby mają z tego jakiś fan. Ale taki lęk bez potrzeby to jest lęk, który się jakby podkreśla, który się dolewa, któremu się dodaje wartości, którego się zaczyna hodować. Coś jest dziwnego, myślę, może zrozumiałego w naszym historycznym, że tak powiem, rozwoju w Polsce, że my się nauczyliśmy tej martyrologii przez tą naszą historię, żeśmy się nauczyli cenić cierpienie, żeśmy się co... Ja uważam, że cierpienie dla cierpienia to nie ma co cenić. Że nauczyliśmy się takiego, wiecie, pochylania, kiedy ktoś narzeka, kiedy ktoś jest niezadowolony, że to jest taka postawa, która jakby zyskuje u nas więcej zrozumienia czy współbrzmienia, współodczuwania, niż na przykład to, że ktoś mówi, że jest w ogóle fajnie, że życie jest okej. No, jak ktoś mówi, że całe życie jest okej, to ja bym też nie współbrzmiała, bo nie całe jest oczywiście okej. Natomiast dużo w nim jest rzeczy cudnych i też zależy od nas, czy je zauważamy. Natomiast ja zauważam często, że takie złapanie, wiecie, takiego poczucia, że jak się użalam, czy poskarżę, czyli jakby no przyjmę pozycję ofiary, to dostanę więcej. Ale czego? Więcej dostanę współczucia, więcej uwagi, więcej może zrozumienia. Ach, tak, tak, życie jest trudne, no tak, no widzisz, ja też to znam. Może dostanę także, co jest niebagatelnym zyskiem, zwolnienie z niektórych zadań i z niektórych trudnych sytuacji, w których inni sobie dobrze radzą, a ja przecież przez to, że się na przykład boję, to nie. No to ty to nie musisz, prawda? Jest to jakiś zysk, tak zwany krzywy interes ja to nazywam, bo nie mamy potem satysfakcji, że żeśmy coś osiągnęli, ale mamy satysfakcję, że ktoś coś zrobił za nas, albo obok nas, albo że mamy przez ten czas prawo na przykład sobie, nie wiem, popłakać, czy pokwilić, czy pożalić się nad sobą. I może właśnie nawet jeszcze co jakiś czas ktoś tam nam powie, jaka jesteś biedna, czy jaki jesteś biedny. Mój stosunek do pozycji ofiary bardzo się zmieniał i bardzo się ewaluuje cały czas, ponieważ ja nie mam jakby wątpliwości po tylu latach pracy z ludźmi, że każda nasza postawa bierze się z jakiegoś rodzaju wyboru. To nie musi być wybór świadomy i bardzo często nie jest. To nie musi być też wybór pozytywny, nawet bardzo często nie jest. To jest wybór albo strategia przetrwania, Bardzo ważne określenie, które się bierze z tego, że używając swoich zasobów, swoich możliwości, staramy się jak najlepiej przyjąć te okoliczności, które nas spotykają, reagować na nie, w ich przebiegu mieć jakąś swoją pozycję właśnie. I jak mówię o lęku bez potrzeby, wcale nie mam na myśli tylko tych ludzi, których się jakby dość wyraźnie widzi, że one są w roli ofiary, ale także tych, którzy próbują coś takim jakby wewnętrznym, nie wiem jak to powiedzieć, sprytem, czy takim, no a nuż właśnie jak będę się jakby pozwalała sobie na banie się, jak zawierzę lękowi, to może właśnie uniknę różnych rzeczy. To dziwnie brzmi, ale wcale nie tak dziwnie, bo ci, co taki mają trochę pesymistyczne nastawienie, to zawsze mówią, co się będę na coś cieszyła, potem nie wyjdzie. Lepiej się nie nastawiać, bo jak nie wyjdzie, to sobie powiem, miałam rację, że nie wyszło. No ale wyjdzie na to, że warto wtedy mieć myślenie negatywne. I że co prawda ono się co jakiś czas oczywiście potwierdzi. Tak samo jak się potwierdzi, że może będzie niedługo brzydka pogoda, no bo za jakieś parę dni pewnie nam się zepsuje ta dzisiejsza pogoda. Ale co to znaczy zepsuje, prawda? Pogoda jest zawsze. I w ogóle pamiętam, jak mi jedna fajna dziewczyna powiedziała, wiesz, no to przecież słońce jest zawsze, tylko najwyżej za chmurami, nie? Ale jak sobie to uświadomimy, no nocą jest trochę dalej od nas niż w dzień. Ale ten lęk za bardzo, który coś ma nam dawać właśnie w tym krzywym interesie, jest takim baniem się bania i takim oddawaniem mu siły. Na przykład nie pójdę załatwić, bo się boję, że sobie nie poradzę tego załatwić. No to nie załatwię. Ale się zwalniam na przykład i nie przeżyję tego, że idę powiedzmy do urzędu i mam stracha. I nie wiem, jak ta pani na mnie tam popatrzy, albo ten pan, a może mi powie, że przyniesie jeszcze 10 papierów, prawda, podpisane gdzieś tam. A ja wtedy się poczuję, o Boże, znowu muszę załatwiać i ktoś mnie tak potraktował źle i w ogóle mnie nie zrozumiał i nie pomógł, prawda? Albo że nie powiem szefowi, że coś bym chciała, nie wiem, podwyżkę, albo że może by mi dawał trochę inną pracę, albo że chcę z kim innym, nie wiem, pracować, albo że mam pomysł, którego może warto posłuchać, ale nie, to ja się boję, to ja tam nie pójdę. To jest taki lęk przed lękiem i takie dawanie mu takiej, wiecie, rangi, jakby był większy od nas. No bo jak ja się boję, To tak jakby coś z zewnątrz na mnie napadło i mi mówiło, nie poradzisz sobie. Przypominam Wam, że najbardziej coś z zewnątrz to zawsze byli rodzice. To znaczy, jak byliśmy mali, to oni byli tak wielcy, że jak mówili na przykład nie wchodź tam, bo się ubrudzisz, tam nie wchodź, bo się potkniesz, tam nie dotykaj pieska, bo cię pogryzie, tego nie rób, bo ci nie wyjdzie. Pamiętam też dużo bardzo takich przykładów smutnych, kiedy dzieci się cieszyły ze swoich stopni i swoich różnych wyników, a rodzice mówili, a co to takiego, nie? Zosia ma lepsze, albo a to nie mogłeś mieć lepszego, a kto w klasie był od ciebie lepszy? I już się okazywało, że to, co ty zrobiłeś, czy zrobiłaś, to nie jest takie ekstra, prawda? I koniec z radością, więc zaczyna się robić takie poczucie, no, nie wyjdzie, prawda? Mnie nie wyjdzie, albo może jak wyjdzie, to znaczy się udało. Nie ja zrobiłem, czy ja zrobiłam, zdziałałam, tylko się udało, a to mi się udało. No więc jak mamy taki, ten taki, wiecie, taki już, <laughs> nie wiem, pojawił się zaschnięty lęk, taki nawykowy, o, to jest bardzo ważne określenie, nawykowy lęk, żeśmy się nałogowo zaczęli bać. To bardzo, bardzo ważne jest to zauważyć przede wszystkim. W ogóle każda rzecz, z którą chcemy sobie poradzić, musi zostać zobaczona, musi zostać nazwana, zdiagnozowana. No bo co możemy leczyć, jak nie wiemy, o co chodzi, prawda? Jeżeli się boję, bo się boję i w związku z tym nie będę czegoś robić, gdzieś się tam zaszyję pod kocyk albo w kącie i tam się będę jakby bać bezpiecznie. Zobaczcie, jak to fajnie brzmi, nie? I to jest moja nagroda dla mnie. To bardzo sobie umniejszam rodzaj satysfakcji z życia. Oczywiście, kochani, każdy ma prawo szukać swoich rozwiązań i ja tego nie mówię, żeby wam powiedzieć, że to jest B. Ja tylko wam mówię, że z tym można coś zrobić. Po pierwsze, najpierw, tak jak powiedziałam i zawsze będę podkreślać, zauważyć i nazwać. A potem się zastanawiać, na ile ja to akceptuję, na ile się na to zgadzam w sobie, bo już na przykład umiem długo. Wszystkie rzeczy, które znam, są mi bliższe niż te, których jeszcze nie znam. Ale z drugiej strony mamy też w sobie tego drugiego fajnego takiego eksplorera, który jest ciekawski, który chce wiedzieć, jakby to było, jakbym się nie bała. Albo nie bała, albo przestała bać bania, bo tak całkowicie z lękiem się rozstać nie można, bo się robimy psychopatami to raz, a po drugie lęk nas często naprawdę uprzedza o ważnych sytuacjach, w które nie warto wchodzić.
Co by Wam tu powiedzieć jako puentę tego wszystkiego? No chyba tak, że w ogóle jak już jest tak, że czasami się czujemy nieprzyjemnie, nie tylko z powodu lęku, to przynajmniej zróbmy dla siebie co możemy, żeby to nie było na darmo i za darmo. Serdecznie Was pozdrawiam, dziękuję, że mnie słuchacie. I do następnego spotkania. Proszę o subskrypcję.